Siema! Ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. E, Dzisiaj oczywiście chciałbym wam przypomnieć, że już w niedzielę o dziesiątej na kanale pojawi się kolejny odcinek z serii Daj się wygadać. Więc zapraszam was oczywiście już w niedzielę o dziesiątej na kanał, a teraz możemy przejść do dzisiejszych tematów odcinka. Co dzisiaj przed nami? Czy nowy Citroen będzie tak samo budżetowy jak był? Zobaczymy. Oraz Dacia inspiruje się Volvo, tak jak słyszeliście. Lecimy z odcinkiem. No właśnie, o jakiego budżetowego Citroena mi chodzi? Bo w ogóle budżetowy Citroen to nie jest takie częste połączenie słów. Yy, natomiast, yy, jeśli pamiętacie, to w dwa tysiące dwunastym roku właśnie zadebiutowały dwa auta. Był to Citroen C-Elysse oraz Peugeot trzysta jeden. Yy, mi wtedy jeszcze w sumie dzieciakowi, miałem wtedy siedem lat, yy, spodobały mi się te auta, wizja tych aut, bo były to samochody nowe, nie małe, nieduże, które były tak naprawdę dość dobrze wyposażone, bo we Francji yy, auto się raczej dość dobrze i bogato wyposaża, yy, nawet w tych klasach, które są teoretycznie budżetowe. Więc tam również mogła być nawigacja, klima-, automatyczna klimatyzacja, yy, a wtedy w porównaniu do aut moich rodziców to naprawdę były samochody, był to samochód wtedy tak naprawdę bogato wyposażony. Yy, I nie śmiejcie się, bo sami wiecie, jak w Polsce było wtedy. Yy, natomiast teraz, w sumie teraz, to już było jakiś czas temu, yy, zauważyłem, że dałem sobie wcisnąć, yy, tak naprawdę tanią Dacię, yy, bo moim zdaniem, i tak jak potem zacząłem gdzieś tam obcować z tym samochodem, yy, to zauważyłem, że jest to, yy, przełożone znaczki Citroena lub Peugeota na Dacię Logan w sedanie <laughs> i głównie konkurencja dla Daci Logan w sedanie lub dla, nie wiem, Łady Kaliny, czy tak, jak to się, jak się nazywa ten mały model Daci. Yy, natomiast teraz pojawiły się plotki i tak naprawdę rendery drugiej generacji modelu. Teraz model ten miał nazywać się C cztery L, yy, jako pochodna od oczywiście modelu C cztery, który aktualnie jest, yy, ma nową generację, ale jest dość mało popularna, ja przynajmniej mało, bardzo mało widzę jej na ulicy. Yy, moim zdaniem to ciekawy ruch ze strony Citroena, bo czas, kiedy przechodzimy na elektryki, a tu wchodzi Citroen z modelem, który był teoretycznie budżetowy. No właśnie ogólnie jestem tego ciekaw, bo skoro ma być to pochodna modelu C cztery, yy, to gdzieś tam pewnie będzie czerpała z jego designu. Nie pewnie, tylko na pewno. Yy, I teraz jak zrobić tak, żeby klienci, którzy lubili stare C-Elysse, przyszli kupić nowe C-Elysse, yy, i tak naprawdę, żeby cena im pasowała. Jak to pogodzić, jak to zrobić? No właśnie zobaczymy, jak to będzie, yy, jak Citroen to pogodzi, czy cena nie pójdzie zbyt mocno w górę w porównaniu do starej. Znaczy oczywiście, że pójdzie, bo jest inflacja yy, i zupełnie inne podatki teraz trzeba płacić niż płaciło się, e, dziewięć lat temu za tamte auta. Natomiast zobaczymy, czy w ogóle trafi to gdzieś tam w podobne gusta, czy może jednak Citroen zrezygnuje i odłączy tą starą przeszłość i nowe C-Elysse nie będzie już tak samo budżetowe.
Więc zobaczymy. Jestem ogólnie tego ciekaw, bo stare C-Elysse naprawdę gdzieś tam mocno mi się podobało. Wiem, dziwnie to brzmi, ale jak byliście dziećmi, to sam, sami wiecie, że wiele dziwnych rzeczy, yy, czy wam się podobały, czy wam smakowały, to teraz nawet byście tego nie dotknęli kijem. Yy, I tak samo jest ze starym Citroenem C-Elysse, czy Peugeotem trzysta jeden tak naprawdę. <laughs> Lecimy do Daci. Skąd ten pomysł, że Dacia inspiruje się Volvo? Bo ogólnie to chodzi mi o ogranicznik prędkości, jak pewnie wiecie z tytułu. To wprowadzenie ogranicznika prędkości właśnie pierwszy raz było w Volvo. Stąd mój pomysł, że Dacia inspiruje się Volvo. No ale przecież to ogranicznik... No właśnie, Dacia chce wprowadzić ograniczniki prędkości do swoich samochodów. W przypadku Volvo było to ograniczenie do stu osiemdziesięciu, było to, jest to ograniczenie do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, bo z tego co wiem, to wszystkie samochody wyprodukowane pod znaczkiem Volvo od dwa tysiące dwudziestego roku mają już właśnie wbudowaną blokadę do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Yy, teraz moim zdaniem, jak Dacia chce to zrobić, bo szczerze mało który model Daci osiąga sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, więc nie wiem, czy jest sens takiej blokady. Yy, w przypadku Daci to powinna być blokada, nie wiem, na poziomie stu pięćdziesięciu na godzinę, yy, bo Dacia stwarza solidne zagrożenie już powyżej tej prędkości, yy, i tak naprawdę wcześniej też. <laughs> Znaczy to oczywiście żarty żartami, ale naprawdę spójrzcie na to, która Dacia rozpędza się do tych stu osiemdziesięciu na godzinę, bo z tego co ja się orientuję jest jeden model, czyli Duster z silnikiem jeden trzy turbo, yy, rozpędzi się do więcej niż stu osiemdziesięciu chyba na godzinę. Yy, I to też moje gdybanie, nie sprawdziłem tego. Yy, Moim zdaniem tak naprawdę jest to idiotyczny pomysł i szczerze wam mówię, że jest to moim zdaniem debilny pomysł. Znaczy może nie, że debilny, ale pomysł, który nie ma zbyt wielkiego sensu. Bo tak naprawdę, przynajmniej w Polsce, nie zdarzają się, a przynajmniej rzadko kiedy zdarzają się takie wypadki, kiedy ktoś zapierdala dwieście pięćdziesiąt autostradą i faktycznie wydarzy się jakiś wypadek. Bo po pierwsze, w Polsce mało kiedy jest pogoda, żeby lecieć dwieście pięćdziesiąt na autostradzie. Po drugie, w, mało w, Polsce, w Polsce mało kiedy są warunki, żeby lecieć dwieście pięćdziesiąt kilometrów na autostradzie, bo zazwyczaj ciągną się jakieś tak zwane niemoty lewym pasem, które jadą sto dwadzieścia. Yy, tak naprawdę lewym pasem w ogóle nie powinno się jeździć, tylko wyprzedzać. I moim zdaniem lewy pas w Polsce jest dla tych, którzy jadą więcej niż, yy, niż wszyscy inni, że tak to ujmę. I no i właśnie wtedy jest wyprzedzanie. Yy, tylko właśnie większość wypadków w Polsce, przynajmniej ja biorę oczywiście pod przykład Polskę, nie wiem jak jest to w Niemczech, yy, w Czechach, we Francji yy, i tak dalej. Bo w Polsce większość wypadków dzieje się z tego powodu, że prędkość jest niedostosowana do warunków na drodze, czy nie, czy warunków atmosferycznych, bo warunki na drodze to również, to nie są tylko warunki atmosferyczne właśnie. Yy, że właśnie ktoś, nie wiem, jechał sto czterdzieści yy, na deszczu na przykład, nie na autostradzie, tylko nawet na zwykłej drodze. Yy, no i właśnie wtedy yy, zarzuciło go bokiem w zakręt i wtedy na przykład wylądował w krzakach czy na drzewie, jeszcze gorzej. Yy, oczywiście nikomu tego nie życzę, I nie jest to żadna, żadna przyjemna sytuacja. No moim zdaniem po prostu nie jest to pomysł i sposób na rozwiązanie problemu wypadków yy, czy bezpieczeństwa na drodze. Yy, moim zdaniem zdecydowanie bardziej powinniśmy postawić na to, żeby pijani nie wsiadali za kółko. I przykładowo pomysł był mój, byłby mój taki, oczywiście ja wiem, bo też gdzieś tam siedzę w samochodach technicznie yy, i byłoby to trudne do zrealizowania, ale taki pomysł na pewno poskutkowałby bardzo mocno, że samochód ma wbudowany alkomat i dopóki nie dmuchniemy w alkomat, samochód się nie odpali. I tak jak w przypadku y, osobówek byłoby to może ciężkie do zrealizowania, tak jak na przykład w przypadku tirów, wydaje mi się, że mocno ograniczyłoby to y, wsiadanie pijanych kierowców za kierownicę, y, a poprawiłoby to zdecydowanie bardziej bezpieczeństwo na drodze. Tak naprawdę, tak jak mówię, moim zdaniem y, wysokie prędkości nas nie zabiją, jeżeli oczywiście będziemy używać jej w odpowiednich miejscach, a nie wiem, na nie na krajówce. Yy, Chciałbym, żebyście wypowiedzieli się w komentarzach, co o tym sądzicie, yy, bo wiem, że moje yy, zdanie jest mało znaczące yy, teoretycznie, bo ja nawet nie mam prawa jazdy. Ale nie dlatego, że mi zabrali. <laughs> Lecimy do memów. Teraz przejdziemy oczywiście do tych cotygodniowych memów. Skąd taki niski przebieg? Niemiec kupił i zgubił klucze od garażu. <laughs> Jak serio, słyszałem już naprawdę wiele, wiele, wiele teorii, historii, wymówek. <laughs> To zgubionych kluczy od garażu to jeszcze nie słyszałem. <laughs> Trytytki, mój samochód. <laughs> Oczywiście jest to y, wycinek z serialu Squid Game, którego ja przynajmniej nie oglądałem, bo mam tak, że jeżeli coś jest trendem, to moim zdaniem nie, nie, nie wydaje, nie jest warte jakby zobaczenia tego. A przynajmniej na czas nagrywania tego odcinka Squid Game jest jakimkolwiek trendem. Tak jak było wow ze Stranger Things, tylko ze Stranger Things było wow przy każdym jego wydaniu, a nie przy, przy tylko jakby puśnięciu tego. No i oczywiście trytytki moim zdaniem przynajmniej są podstawowym narzędziem serwisowym w Polsce i w ogóle w mechanice samochodowej. <laughs> I na koniec chyba wleciała jakaś inspiracja motokotami. Yy, czy ja dobrze widzę fotele gamingowe w tym gównie? I komentarz: te fotele se pewnie średnio radzą z trzymaniem na jednego gracza przed komputerem, a gdzie tu kurwa mowa na przykład o rondzie? <laughs> Eee, moim zdaniem jest to oczywiście prawda, sam taki fotel gamingowy mam u siebie w pokoju e, i tak naprawdę leży on odłogiem, bo jest on stuprocentowo nieadekwatny do tego, co ja robię, czyli na przykład na kierownicy. On faktycznie gówno trzyma. E, natomiast y, swoją drogą muszę powiedzieć, że wygląda to akurat dość fajnie. I akurat do Mitsubishi to jest pewnie Eclipse, dość mocno pasuje taki styl. E, natomiast y, rzecz gustu i I pewnie niektórym się by się to nie spodobało. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Dziękuję Wam oczywiście za oglądanie i tak jak mówiłem, zapraszam Was już w niedzielę o dziesiątej na kanał, na kolejny odcinek z serii Daj się wygadać. Dzięki i na razie.